Spotykamy się kolejny raz. Stowarzyszenie Autyzm i my przy współpracy z niepublicznym tęczowym zespołem szkolno-przedszkolnym w Kole, Domem Kultury w Kole, burmistrzem miasta Koła Stanisławem Maciaszkiem oraz Urzędem Miasta organizuje Światowy Dzień Świadomości, czym jest autyzm. Mam nadzieję, że z roku na rok coraz więcej nas tutaj będzie i będzie wspierało tę inicjatywę.
W skrócie, czym jest autyzm?
Autyzm to jest tutaj, można powiedzieć, że to jest taki zamknięty świat każdego dziecka, do którego musimy dos-, tak wejść i to jest bardzo trudne i tutaj potrzeba dużo czasu, też potrzeba miłości, cierpliwości i wiary, że wszystko się uda i że to jest, że to nie idzie na marne, bo to dzieci pokazują wszystko, co jest najlepsze, którego, czego nie dostrzegamy na co dzień. A to jest też dość trudna sprawa dla wszystkich osób, które są między nami, bo dokładnie nie widzą, czym jest autyzm. Muszą jednak z tymi dziećmi być na co dzień, żeby to dziecko mogło pokazać, czym tak naprawdę jest autyzm. A każde dziecko ma taki swój zamknięty świat, do którego my musimy znaleźć odpowiednie klucze, gdzie się jednak dostaniemy do tego świata i to dziecko będzie chciami, chciało z nami współpracować. drugiego kwietnia to jest taki szczególny dzień, gdzie będziemy, a raczej będziemy chcieli, żeby wszyscy Państwo, którzy w tym dniu będą mieli czas, ochotę, a musicie mieć czas i ochotę, wspierać wszystkich rodziców i dzieci z autyzmem, bo dla nich to jest najważniejsza sprawa, żebyście wy byli razem z nimi i zapalili światełko niebieskie, bo kolor niebieski to jest kolor właśnie Dnia Autyzmu. Jest to jeden wyjątkowy dzień w ciągu roku, gdzie to światełko musi być, żeby pokazać rodzicom, że wszyscy są razem z nimi.
Jesteście z nami? Będziecie z nami? Będziecie z dziećmi? Super. Odliczamy wszyscy głośno. Od dziesięciu, dobrze? Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I lecą niebieskie balony. Brawo! Zobaczcie, kolor niebieski nam towarzyszy i będzie towarzyszył, bo jesteśmy z tymi dziećmi i będziemy i z rodzicami tak samo.